Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Counter-Strike Global Offensive. I tak jak macie w tytule odcinka, będziemy dzisiaj pokazywać różne granaty na mapie De Vertigo. I co, zapraszam do oglądania. Pierwszym granatem, który oczywiście będziemy rzucać z tej pozycji, jest granat na przejście pomiędzy C T a side'em B. No to oczywiście to przejście, które tutaj macie pokazane, którego latam. E, więc tak, rzucamy go oczywiście z tej pozycji, z tej pozycji. O, blokujemy się pomiędzy tymi barierkami. Cel, tutaj macie, celujemy oczywiście na, mamy taką linię, celujemy w nią i lecimy w dół. Celujemy na wysokości właśnie tej linii, gdzie jestem i w takim razie podskakujemy i rzucamy. I smoke nam powinien idealnie wpaść w tą bramę. Wpadł nam, wpadł nam. Smoke jest idealnie rzucony. Prawie, praktycznie żadnej luki nie ma. I terroryści, e, antyterroryści, którzy będą tutaj wchodzili, oczywiście będą musieli się zatrzymać albo przeskoczyć właśnie tutaj tą rampę, ale chociaż wątpię, że będzie im się chciało przeskakiwać. Dobra. Kolejnym smokiem, który oczywiście leci z respa terrorystów na bombsite B, jest smoke. Jest smoke, proszę państwa, tutaj. Rzucamy go oczywiście z pozycji pomiędzy kontenerem a schodkami. Blokujemy się tu w tym miejscu i tak gdzieś na środku tej linii rzucamy smoka. Oczywiście do wyznaczenia jest byle gdzie. <laughs> Gdzieś na środku. I on nam perfekcyjnie wpada w tą pozycję. My nikogo nie widzimy, antyterroryści nikogo nie widzą. I możemy sobie bezpiecznie tędy wchodzić. Albo do okienka. Kolejnym jakby... Mo- Przejdźmy może teraz do Mołotowa. Pierwszym Mołotowem, który wam pokażę, jest Mołotow do okienka. Więc tak, tutaj macie taki wystający kikut mały. Oczywiście stajecie w tej pozycji na maksa, macie taki kikut wystający. Tutaj macie taką kropeczkę i na wysokości tego kikuta rzucacie Mołotowa. Oj, nie, nie, nie na wysokości tego kikuta, tylko tutaj pomiędzy macie taką szparę. Rzucacie Mołotowa. Ej, co jest? <laughs> Nie no, żartuję. Tak naprawdę macie tutaj takie łączenie na wysokości, pyk i rzucacie. I macie idealnego Mołotowa, który również pali tą pozycję. Jeżeli tu dobrze rzucicie. Ale rzadko się to zdarza. Czasami tu ogień, ogień wystaje i pali tą pozycję, ale to rzadko bywa. Więc co, jeszcze raz wam go może pokażę. Wystajecie tu, tutaj macie łączenie. Na wysokości tej kropki rzucacie I macie tutaj, o, widzicie, płomienie wystawa- wystają i musi antyterrorysta uciekać. Boże, dzisiaj ja coś normalnie się nie czuję dobrze. E, więc tak, lecimy z kolejnym smokiem. E, a, a, tak, z kolejnym smokiem. Chciałem powiedzieć z mołotowem, ale to potem sobie z nim polecimy. Przechodzimy teraz na mida. Oczywiście jeszcze stąd będziemy rzucać smoki na bombsite B. Jak? Pokażę wam. Stajecie tutaj do tej palet. Stajecie do tej kropki przodem. Wstajecie oczywiście, nie na kucaka, wstajecie. I na wysokości tej linii, a tym rzucacie. Czyli gdzieś o w tym miejscu rzucacie bez podskoku. Rzucacie i smoke idealnie nam wpada właśnie w to miejsce. I antyterrorysta nic nie widzi. I teraz przejdźmy do Mołotowa, który oczywiście przyda nam się bardzo. Stajecie do tej skrzynki, tak? Tutaj. Celujecie, aby właśnie było tak, żeby nie było widać, tylko jedno było widać. Tak? I na wysokości tego rogu, a tym łączeniem rzucacie Mołotowa. Ona wpada idealnie tutaj. O, gdzie ty mi spadasz? Tutaj antyterrorysta musi uciekać w to miejsce. Tu już go nie pali, tu już go raczej nie pali. Więc musi uciekać albo do smoka, albo tutaj. Ale prawdopodobnie antyterroryści, Boże, bo to antyterrorysta, będą oczywiście tego smoka skanować i jest bardzo duży procent szans, że antyterrorysta zginie. Może przejdźmy teraz do kilku fleszyków, na bombs- do jednego fleszyka podstawowego na bombsite B. Rzucacie go oczywiście w tej pozycji, kucacie, rzucacie, odwracacie się i on nam wybucha tutaj. I antyterroryści, którzy są na sajdzie, są oślepieni, mają biało. Jeżeli się nie odwrócą, mają po prostu biało. Kolejnym jakby ważnym flashem na bombsite, nie na bombsite, tylko na midzie jest a taki właśnie oto flash. Od okienka odbijacie. Możecie nawet troszeczkę głębiej go pogłębić, żeby wcześniej wybuchł. Nie, z tej pozycji nie rzucicie go. E, po prostu możecie nawet z kucaka rzucić. Wszędzie możecie go nawet od tej ściany odbić, tylko że oczywiście wydłużacie jego fazę lotu. I kolejnym fleszykiem przydatnym jest zza betonu. Ale żeby was snajperka na przykład nie zauważyła, to sobie stajecie tutaj. Wchodzicie na beton, do końca się cofacie. Możecie, staracie się tylko zejść kawałek i rzucacie od tej ścianki fleszyka.
I wychylacie. Antyterrorysta w ogóle, wasz przeciwnik, raczej nie powinien zauważyć tego flasha. Oczywiście już tutaj to zauważy, więc szybko musicie działać. Czyli jeszcze raz jak go rzucacie, stajecie tu, w tej pozycji, rzucacie go od taki róg, tu macie. Jeszcze raz, tu macie ten róg, więc w niego celujecie, on wam się fleszyk tu idealnie odbija. No i co? To raczej tyle nam da. Oczywiście jeszcze możecie rzucić takiego tutaj smoka na... Jakby stajecie tutaj, blokujecie się, rzucacie. Macie taki smoke jakby na zakrycie, nie wiem czego. Nawet nie wiem na co. W ogóle się nie przydaje. Znaczy jedna osoba zawsze tu jest wcelowana. Nie potrafię po prostu tutaj smoków, rzucałem, rzucałem, ale nie udało się. Więc tak, możecie oczywiście również rzucić tutaj smoka z windy. O, takiego o. O Boże, źle rzucony. Tak, on, on raczej się nie wam nie przyda, bo to się tylko oślepia ten mały kawałeczek, więc wątpię, żeby wam się kiedykolwiek przydał. Przechodząc już do bombsite'u A. Tak, z pierwszym smokiem, który wam zaprezentuję, jest na tą dziurę. Tutaj, żeby ją zasmokować, idziecie na resp terro, oczywiście terroryści się respią tu, stajecie do tego słupka i tutaj macie taki dźwig, tutaj wystaje wam taki jakby wierzch, celujecie w niego i podskakujecie. Oczywiście rzucacie w podskoku i on powinien wam tu idealnie, idealnie wpaść. Coś tu jest nie tak. Chyba za daleko. Tutaj macie kropeczkę. Celujecie tutaj i podskakujecie. O, źle go rzuciłem po prostu. I idealnie wam wpada. Tak, wpada wam idealnie. Przepraszam za pomyłki oczywiście. Tu smoki oczywiście takie łatwe już nie są. Na tym Vertigo trzeba się idealnie wcelować. Kolejnym, może teraz przejdźmy do Mołotowa jakiegoś. Na sajdzie A. Tak. E, stajecie sobie do tej krawędzi. Tutaj macie taką krawędź. Celujecie w trzeci prostokąt od tego, czyli raz, dwa, trzy w dolną część i rzucacie Mołotowa. I on wpada nam idealnie za beton. Cały beton się pali, oczywiście nawet jak tu wskoczycie, to antyterrorysta, czyli was przeciwnik się pali. Jeszcze sposób jest taki, że by tutaj perfekcyjnie tak wskoczyć.
I tutaj można ściągać troszeczkę przeciwników, ale tutaj kiedyś była taka siateczka czerwona, teraz już jej nie ma. Oj! I jest po prostu troszeczkę ciężej. Nie wiem, czemu ja tu chodzę. Dobra. Kolejnym smokiem jest smoke na side'a, aby odciąć właśnie tą pozycję i pozycję tą, na przykład jak ktoś tu stoi wcelowany. Rzucamy go oczywiście z tej pozycji. Ustawiamy się tutaj. Blokujemy się i na łączeniu właśnie tych, nie wiem, prętów, drutów, czy jakoś tak rzucamy. Bez podskoku. On nam idealnie oczywiście wpadnie. Tutaj nie mamy żadnej przerwy, gdzie antyterroryści, czyli nasi przeciwnicy, nas nie zabiją. Tak, oczywiście skanować będą. Kolejnym smokiem jest smoke tutaj na tą pozycję, który jest taki też ważny. Stajecie sobie tutaj i celujecie na nie ten róg, tylko następny róg płyty. Jeden krok i rzucacie. I oczywiście znowu nie ma żadnej przerwy praktycznie. Tutaj jedynie co mogą zrobić antyterroryści, to się zboostować i zabić nas. Jeżeli mamy już tu smoka i tamtego smoka, to przydałby się również mołotow właśnie na tą tamtą pozycję, więc go rzucamy oczywiście również z tej pozycji. Stajemy sobie do tej kropeczki tutaj, nie do tej, tylko do następnej. Cyk, celujemy właśnie na wysokości tego, kawałeczek dalej i rzucamy. I on nam idealnie wpada. Tutaj jesteśmy tylko bezpieczni troszeczkę, a reszta pozycji jest cała spalona. Tak, pokażę wam oczywiście jeszcze kilka defensywnych smoków, czyli na przykład rzucacie go tutaj i widzicie tylko, co tu się dzieje. Oczywiście jeszcze jest tutaj taki mołotow. Jeżeli oczywiście szybko zajmiecie pozycję, to możecie takiego rzucić, aby przedłużyć czas działania terrorystów i zwiększyć ich agresję. Oczywiście jednym z też z podstawowych smoków do obrony jest właśnie ten smoke tutaj na schody, taki jakby... Oj, nie trafiłem. Taki, taki aby zakryć tutaj cały bombsite, żeby terroryści mieli mniejsze pole do popisu i taki oto mołotow na schody, aby ich spalić. Również terroryści mogą rzucać różne granaty. Na przykład taki, na przykład tak, oj, nie taki, bo tu się zabijemy. Taki, oczywiście taki na troszeczkę głębszą skalę, o. Oj, nie tu.
Troszeczkę głębszą skalę. Mogą oczywiście sflashować na przykład przeciwnika, który stoi tutaj. Celowany, jak tu stoi, to oczywiście dostanie tym flashem, jak tu stoi, to też troszeczkę dostanie tym flashem. No i co? No oczywiście jeszcze jest tutaj, jed... możecie przeskakiwać przez tą jakby tutaj wnękę z jednej, jak i z drugiej strony. Nie udało mi się aktualnie. No i co? Możecie się skampić również tutaj, z tego co kojarzę. Tak, jeżeli sejwujecie broń, to oczywiście to jest bardzo przydatna pozycja. Tutaj oczywiście raczej was nie zauważą. A tu da się? Czekajcie, tu da się wejść? O, nie jestem pewien. Jeśli tu wejść? Tak, tu da się wejść. Możecie oczywiście tutaj sejwować broń. Tu tylko mogą was zauważyć. Oczywiście jedną z ważniejszych pozycji do kampienia jest też tutaj, jeżeli sejw-, jeżeli sejwujecie. Możecie tylko patrzeć tutaj i tutaj, żeby wam nie wyszli. A pokażę wam najlepszą miejscówkę do bronienia bombsite'u A. Najlepszą miejscówką do bronienia bombsite'u A jest tutaj. Oczywiście odnosząc się tylko i wyłącznie do smoków, granatów. Dlaczego? Bo wszystko, co testowałem całe dwie godziny, leciało albo tu, albo nie trafiało. I tylko czasami granat tu wybuchał, ale to lekkie obrażenia dawał, więc to jest najlepsza miejscówka. Więc co? Na razie ty-, na dzisiaj tyle, więc... No, jeszcze jedna rzecz. Możecie oczywiście skanować tutaj tą pozycję, gdzie... Ojej, troszeczkę za nisko tutaj, o. Tą pozycję. I dzięki niej możecie utrudnić życie swoim przeciwnikom. Oczywiście ci też mogą skanować różne skany. Ci tu na przykład mogą się podsadzić terroryści i na przykład jeżeli stoicie na tej pozycji celowanie, no to oczywiście stamtąd mogą was zabić, więc uważajcie. Oczywiście skanować też to możecie, więc co? Na dzisiaj tyle. Jeżeli filmik wam się podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem, więc na razie i cześć.